Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już dziesiąta niedziela tego najdłuższego, kilkumiesięcznego okresu w Kościele, który rozpoczyna się po zesłaniu Ducha Świętego, dawniej po zakończeniu oktawy tego święta i trwa aż do soboty poprzedzającej pierwszą niedzielę Adwentu. To jest czas, kiedy szaty liturgiczne są zielone, czas płynie powoli, jakby wakacyjnie, odpoczywając nieco od intensywnych obchodów. Według zatem dawnego kalendarza ta niedziela nazywa się dziesiątą po zesłaniu Ducha Świętego. W zreformowanym kalendarzu postanowiono sprawę trochę skomplikować i połączyć liczenie niedziel z okresu między Bożym Narodzeniem a Wielkim Postem z tymi po Zielonych Świątkach. I według tego systemu mamy dziś siedemnastą niedzielę w ciągu roku. Czasami mówi się mniej poprawnie, ale krócej po polsku niedziela zwykła, choć oficjalne nazewnictwo nie zna tego określenia. Po łacinie, która wciąż jest oficjalnym językiem Kościoła, mówi się per annum, a więc w ciągu roku. Zreformowana liturgia w tę niedzielę zaczyna cykl perykop według świętego Jana. Do tej pory czytana była w niedzielę Ewangelia świętego Marka, ale ona jest krótka, nie starczyłoby jej na cały rok. Tymczasem w cyklu Janowym wchodzimy w tekst niezwykle interesujący. Rozdział szósty zaczyna się sceną rozmnożenia chleba, by przejść do tego, co ten chleb oznacza, a co skończy się wielką mową eucharystyczną Chrystusa, która dla Żydów stanie się kamieniem obrazy. Zanim jednak do tego dojdzie, dziś mamy fragment o rozmnożeniu chleba, a i pozostałe czytania są tak ułożone, by chleb, czy ogólniej pokarm znalazł się w jej centrum. W pierwszej lekcji mamy opowieść o Elizeuszu, który dokonuje jakby w prefiguracji cudu rozmnożenia chleba, prawie osiemset lat przed Chrystusem. Elizeusz był uczniem proroka Eliasza i żył na przełomie dziewiątego i ósmego wieku, dokonywał bardzo wielu licznych i tajemniczych cudów. Ale przejdźmy do Ewangelii. W tej opowieści poszukajmy znaczenia kilku elementów. Pierwszym niech będzie rozmowa Pana z Filipem. Rzekł do Filipa, skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co miał czynić. Jak to jest z tą próbą? Ewangelista pisze, że Chrystus wiedział, co ma czynić. Można też powiedzieć, że Bóg wie, jaki będzie wynik próby, na którą wystawia człowieka. Więc wystawienie przez Boga na próbę nie jest po to, by Pan Bóg w nas coś sprawdził, tylko byśmy my sami sprawdzili naszą wiarę przed sobą i przed innymi.
Święty Jan Chryzostom, komentując tę scenę, słusznie zauważa, że gdyby cud został dokonany od razu, bez żadnego wstępu, jego wielkość nie byłaby tak widoczna. Uczniowie musieli przyznać się do własnej niemocy, aby mogli zobaczyć cud wyraźniej. Warto też zauważyć, że Filip jest niejako uwikłany w ludzki sposób myślenia. On nie myśli o tym, że obok niego jest Chrystus, który wszystko może, ale o tym, że za dwieście denarów nie wystarczy, aby każdy mógł dostać choć trochę chleba. Ale zobaczmy Andrzeja. On już wykazuje większy stopień zrozumienia, choć też powątpiewa. Jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Odwołajmy się znowu do starożytnych ojców. W komentarzu świętego Jana Chryzostoma mamy to, co słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Prawdopodobnie miał jakiś powód, że tak powiedział. Być może słyszał o cudzie Eliasza, dzięki któremu stu mężczyzn zostało nakarmionych dwudziestoma chlebami. To był wielki krok, ale tutaj się Andrzej zatrzymał. Uważa, że to za mało. A przecież Chrystusowi nie było potrzebne nawet te trochę, mógł z niczego ich nakarmić. Ale, i to jest ciekawa uwaga w komentarzu świętego Jana Chryzostoma, wykorzystał stworzone rzeczy, aby pokazać, że żadna część stworzenia nie jest oddzielona od jego mądrości. Inny święty, Teofil, rozwija tę myśl, mówiąc, że Chrystus, wbrew Manichejczykom, pokazuje tu, że stworzenie jest czymś dobrym i on sam używa go do czynienia dobra. Z kolei dla Alkuina, pedagoga, teologa i teoretyka muzyki, uczonego mnicha z ósmego wieku, nie robienie nowych chlebów, ale rozmnożenie tego, co było, oznacza, że nie odrzucił Starego Testamentu, ale jedynie go rozwinął i wyjaśnił. I jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz zauważa święty Jan Chryzostom, znany również jako Jan Złotousty. Dlaczego, pyta, gdy Pan Jezus zamierza uzdrowić chorych, wskrzesić umarłych, uspokoić morze, nie modli się, a tutaj składa podziękowania Ojcu? I daje bardzo proste wyjaśnienie. Aby nas nauczyć dziękować Bogu, kiedykolwiek siadamy do jedzenia. W tym miejscu zostawmy Ewangelię i spójrzmy na dzisiejszy psalm responsoryjny. Mamy w nim wersety, które stanowią część oficjalnej modlitwy Kościoła katolickiego przed posiłkiem w formie uroczystej. Modlitwy po ostatnim soborze mocno zapomnianej i zastąpionej radosną twórczością księży i świeckich. A może warto do niej wrócić? Zaczyna się ona właśnie od słów tego psalmu. Oczy wszystkich zwracają się ku Tobie, Panie, a Ty karmisz ich we właściwym czasie, otwierasz swą rękę i karmisz do syta wszystko, co żyje.
Dlaczego warto pamiętać o tych słowach? Bo one wyrażają tę coraz bardziej kwestionowaną prawdę, że wszystko, przede wszystkim życie, ale i pokarm jest darem od Boga. Że ten pokarm istnieje, bo On chce, aby dla nas istniał. Bez Bożej woli nic by nie istniało. I na koniec sięgnijmy do świętego Augustyna. Objaśnia liczbę pięć. Bez żadnej przesady można powiedzieć, że w Biblii każda liczba jest symboliczna. Pięć jęczmiennych bochenków chleba oznacza stare prawo. Prawo zostało dane ludziom nie w duchowym, ale w cielesnym sensie, to jest pod władzą pięciu zmysłów. Ta liczba się powtarza. Sama Rzesza składa się z pięciu tysięcy. Prawo zostało dane przez Mojżesza w pięciu księgach. A to, że bochenki były z jęczmienia, argumentuje Augustyn, jest również aluzją do prawa, które ukrywało żywotne pożywienie duszy pod cielesnymi ceremoniami. Bo w jęczmieniu samo ziarno jest pogrzebane pod najbardziej uporczywą łupiną. Z innej znów strony jest to obraz ludzi, którzy nie zostali jeszcze uwolnieni od łupiny cielesnego apetytu, która przywiera do ich serca. Dobrej niedzieli wszystkim.